Nie, ja wezmę, tylko
Kto tam?
To ja, miłość.
Nie znam cię.
Otwórz, proszę.
Nie otworzę, nie znam cię.
Otwórz serce, to mnie poznasz.
Nie chcę, bo mnie zranisz.
Nie zranię, pokażę ci, co to szczęście.
Jak?
Pokażę ci siebie, poznasz mnie. Pozwolę ci się pokochać, dam ci siebie.
Za darmo? Nie wierzę ci. Czego chcesz ode mnie?
Otwórz się, serduszko, proszę. Zaufać mi możesz. Chcę ci tylko siebie dać. Daj się poznać. Potrzebuję cię.
Może jak mnie poznasz, będziesz mieć ochotę. Może ci się spodobam. Może mnie pokochasz. Daj mi szansę. Otwórz to, umiesz czytać. Czemu właśnie ja? Dlaczego moja miłość? Jest milionem innych serc. Zapukaj do innych.
Pukam do ciebie, otworzysz? Nie dasz mi szansy? Wolisz być sama?
Boję się. Nie chcę znów cierpieć.
A twoja samotność to niecierpienie? Nie cierpisz z jej powodu? Sama jesteś szczęśliwa? Serce, zaufaj mi, zaryzykuj. Daj mi szansę, przecież to na mnie właśnie czekasz, może to ja.
A może nie ty?
Tego nie wiesz, dopóki nie spróbujesz. Puk, puk. <laughs> Otwórz, to ja, miłość, nie bój się.
Nie, dziś nie mogę. Nie jestem gotowa. Dziś jeszcze za wcześnie. Bałagan mam, nie otworzę.
A więc mogę mieć nadzieję? Serce. Przepraszam. <laughs> Za pomyłki.
Biła wianki i wrzucała je do starej wanny. Ta mogłaby spokojnie uchodzić za antyk, gdyby nie ceny skupu żeliwa. Punkty wymia- wymiany przemijania na brzęczące i szeleszczące. Czynny do szesnastej. Pośpiech jak najbardziej wskazany. A tu psy pikietują jedyne w okolicy przejście dla spieszonych. Z przyczyny zakazu wyprowadzania na trawnik. Poszły kundle do budy, bo nam się opóźni hosanna. Blokujcie sobie autostrady albo urzędy centralne. Tyle przygód na tej drodze, a czas leczy rany. Szybciej niż człowiek. Oj, chyba nie będzie zabawy, ciekną łzy spod powiek. Wanna przybiera na wadze. Nic tylko cisnąć to wszystko w diabły, pokazując gest obsceniczny, wulgarny, na skutek umowy społecznej. Wianki więdną i żal bezbrzeżny. Nie popływają po morzach i oceanach. W głowie się nie mieści, że kiedyś przyjdzie kolej, a mieliśmy być nieśmiertelni, przynajmniej w ludzkim wymiarze. Potopu i tak nie będzie, polej dziewczyno do pełna. Ostatnia dziewica. Smoki zwapniały w oczekiwaniu na cuda, obiecywane. A głupiemu nadzieja i pielgrzymki piesze. Święty Mikołaj nie istnieje, szczególnie na biegunie. Świat zwariował, tak twierdzą kaznodzieje, należycie zmotoryzowani. Z zapętli krawatu wygląda technokrata. Hak już umocowany. Wykadrować obrazek i zabawa w bujanego.
Matka Polka z nad talerza ku przestrodze wierci palcem dziurę. W brzuch. Kapuśniaczek, świnia już nie ujrzy nieba. Biada, bieda, nieprzystosowani wymierają. Stare książki wiotczeją prawie jak człowiek. Bardziej przydatny jest papier toaletowy, chociaż to tabu. Kulturowe, nieeleganckie porównanie. Uprzejmie proszę spuścić wodę.
Kieszonka, Papkin z Klarą. Już zaczynajmy. Papkin Klara. Jak w dezertej Arabii złotosiejny wzrok Febowy niesie z parem śmiej lilii, aż nakłoni białej głowy, a zebrana na błękicie płodorodna kropla rosy wraca zwiędłej nowe życie i unosi pod niebiosy. Równowładna, równoczynna, prezencyjna twoja miła, starościanko miodopłynna. Dla twojego sługi była, jużem bliski był zjędnienia, gdy twe oko wszystko zmienia. Oby kiedyś dały bogi, abym niosąc odwet drogi, nim czas raźniej machnie kosą, był swym żarem wiejską rosą.
Eee, popełnia samobójstwo.
Równie z rytmu jak z oręża, tak sławnego dostać męża jest zaszczytem białogłowy. Ale każdy dziś młodzieniec miłosnymi czczymi słowy zwykł przeplatać ślubny wieniec. Trudno zawsze dawać wiarę.
Czyż nie wierzyć? Wielkie nieba, czyż nie, że się kocha piękną Klarę? Czyż na to przysiąc trzeba?
Że się kocha? Nie potrzeba. A że zawsze równie będzie i przysięga nic nie znaczy.
Ach, na serca mego grzędzie, niech twe ziarnko bujać raczy, a zadatek ten twój mały puści korzeń wielno trwały.
W dawnych czasach rycerz prawy lub ozdobił wieńcem sławy, lub ostaczał krwawe boje, nim oświadczył miłość swoje. Ku czci drogiej swej kochanki w turniejowe wjeżdżał szranki. Tam na kopią dzielnie gonił, po dziesięciu zsadzał koni i dopiero gdy się skłonił wziąć nagrodę z lubej dłoni, błagał, aby sercu miła kochać mu się pozwoliła, by mu wolno pod jej barbą kruszyć kopie, miecze ścierać, dla niej tylko żyć, umierać.
Tego stroju i z tej broni marcowego znać zwiastuna, co w rycerski zbyt pogoni od bieguna do bieguna. Oby moja Artemiza światu groźne to żelazo krwią jak gąbka napęczniała, przemówiło choć tą razą wam na wiarę, mnie na chwałę. Gdzie na skale gród kamienny, gdzie działami mur brzemienny, gdzie bagnetów ostre wały, gdzie sklepienie dziki szabli, tam był Papkin, lew zuchwały, strzelec boski, rycerz diabli, jęk, szczęk, krzyk, ryk, śmierć dokoła. Tu bezbronny pardon woła, tu dziewica ręce łamie. Matka płacze, życie krwiwi, ale spada moje ramię, ci co żywi, już nie żywi. E, przebacz e, zapał zgrozo krwawy, rycerskiego uniesienia, ale widzisz, dość mam słaby, brak mi tylko pozwolenia, bym fortunny stanął w rzędzie, który celem Klara będzie.
Więc zezwalam.
Przyjmij śluby.
Hola! Teraz lata próby! W nich dowody posłuszeństwa, wytrwałości i śmiałości.
O królowo wszech piękności, ornamencie człowieczeństwa, powiedz, w ogień skoczy papkinie, a twój papkin w ogniu zginie.
Nie tak srogie me żądanie. Klejnot rycerskiego stanu pastwą ognia nie zostanie. Lecz powtarzam waszmość panu, posłuszeństwa, wytrwałości i śmiałości żądam próby.
W każdej znajdę dowód ślubu.
Posłuszeństwa chcąc dać miarę, milczeć trzeba sześć miesięcy.
Nic nie gadać?
Tak, nic więcej. Wytrwałości zaś dam wiarę, gdy o chlebie i o wodzie
Tylko przebóg niezbyt długo.
rok i dni sześć.
Jestem w grobie, ale zawsze twoim sługą.
Zaś śmiałości w tym sposobie da, da mi dowód, kto dać zechce. W oddalonej stąd krainie jadowity potwór słynie. Najmężniejszym trwogą bywa. Krokodylem się nazywa. Niech go schwyci i przystawi. Moje oko nim zabawi. Bom ciekawa jest nad miarę widzieć żywą tę poczwarę. To jest wolą niewzruszoną, a kto spełni, co ja każę, ten powiedzie przed ołtarze. Tylko tego będę żoną.
Krokodyla? Tylko tyle. Co za koncept uka duka. Panom w głowie krokodyle, bo dziś każda zgrozy szuka. Co dziś modne, wdzięczne, ładne, co zabójcze, co szkaradne. Dawniej młoda panieneczka mile rzekła kochankowi: daj mi luby kanareczka, a dziś każda swemu powie: jeśli nie chcesz mojej zguby, krokodyla daj mi luby. Post, milczenie, wszystko fraszka, straży przy mnie nie postawi. Ale potwór nie igraszka, szarpnie papkin go przystawi.
To nie.
Mam drogę do hasła.
Ja mam tekst Jacka, bo się wstydziłam przeczytać, ale potem co przeczytałam Maleszka, to już się nie boję.
Przepraszam? Ja wychodzę.
Nie, nie mówię o Mickiewiczu, mówię o, o Brunu Jasieńskim, tak.
Dosyć.
Tak.
Mickiewicz.
Jack the Nipper Weekend.
Mickiewicz już nie żyje i niech nie żyje. Tak jest lepiej.
Piątek wieczór. A teraz włóż mi samochód, zakwiliła rozochocona Ewelina.
W lewo.
Krzysztof wiedział, że może to być bolesne, więc starannie natarł bakłażana wazeliną. W głowie mu szumiało. Nie zdawał sobie sprawy, dlaczego ta drobna blondynka, którą dwie godziny wcześniej poznał w klubie, nazywa warzywo samochodem. Ale nie zawracał sobie tym głowy. Najważniejsze, że było przyjemnie. Do niedzieli, do zobaczenia, wołał Mariusz, przekrzykując gwar na dworcu. Żona z córkami zajęły już miejsca w przedziale. Wyprawa pociągiem była najbardziej ekonomiczna, zakorkowane drogi nie sprzyjały samochodowym podróżom w piątkowe popołudnie. Zresztą i tak nie było innej opcji. Mariusz nie opłacił na czas składki O C, więc samochód musiał zostać w garażu. Mężczyzna nie miał głowy do drobnych spraw, nie pamiętał o błahostkach, choćby jak mają na imię jego córki. Wszystkie nazywał Gotłą, a w zależności, którą latorośl miał na myśli, inaczej akcentował to słowo.
Szybko jednak zapomniał, który akcent oznacza daną córkę, ale nie zaprzątał sobie głowy szczegółami. Kiedy usłyszał stukot kół odjeżdżającego pociągu, poczuł się wolny. Proszę, zawołała Anna w stronę drzwi, gdy tylko przebrzmiał sygnał dzwonka. Rafał, narzeczony dziewczyny, nacisnął klamkę i powoli wszedł do środka. Oczekiwał kolejnego psikusa. Anna zawsze starała się go zaskoczyć. Nie inaczej było i tym razem. Hałas dobiegł go z lewej strony. Zdołał się odwrócić i osłonić, kiedy runęła na niego dwudrzwiowa szafa. Mebel nie był specjalnie ciężki, ale mężczyźnie zajęło chwilę, nim spod niego wypełzł. Pocałował zanoszącą się od śmiechu Annę i zdjął płaszcz. Z kieszeni wyciągnął małe, blaszane pudełko. Dla ciebie, skarbie. Anna otworzyła je niezwłocznie. Zwolniony mechanizm trzech sprężyn uwolnił ładunek czarnego atramentu, który trysnął mocnym strumieniem, zakrapując dziewczynie kołnierz bluzki i twarz. Chcesz herbaty? Zapytała jakby nie mówiąc. Will kierował się prosto ku północy i nie zatrzymałby się pewnie nawet na moment, gdyby nie dziwne przeczucie i szept, który wdarł mu się do świadomości. Tak w ogóle to to jest fragment powieści Burego, która jeszcze nie jest wydana. Ale będzie, na bank. Eee, zatrzymał się i rozejrzał uważnie. Przed jego nienaturalnie bystrym wzrokiem ciężko było się ukryć, jednak teraz nikogo nie widział. Może to były zwidy? Ale nie, ktoś z całą, z całą pewnością do niego mówił. Eja, nie być taki. No tu jestem, eja! Szept był zniecierpliwiony, natarczywy, a jednocześnie nie dało się określić, skąd dobiegał. No ho, pomóż mi, pomóż, nie być taki, czekam przecie. Will czuł obecność kogoś podobnego do niego, ale bardzo słabą, zupełnie jakby właściciel szeptu był bardzo daleko lub, lub jakby oddzielała ich jakaś bariera. Tyle, że przecież szeptano tuż obok. Ech, stać tak będzie, tu blisko ja być, zaraz cierpliwość stracę. W prawo patrzeć, ze dwa metry. Wędrowiec uprzejmie spojrzał we wskazanym kierunku, ale nadal nikogo nie widział, a już na pewno nikogo nie było tak blisko. Skupił się, starając zlokalizować szept. Nie mógł, przy całej swojej mocy nie udawało mu się coś tak banalnego. Mówiono do niego jakby spod ziemi. Ziemia! Dwa metry od niego, po prawej, grunt był świeżo przekopany i udeptany. Podszedł ostrożnie, a szept natychmiast się ożywił. No wreszcie, tak, tu jestem, pomagać mi się wykopać. Will wahał się przez moment, niepewny co się wydarzy, ale w końcu zaczął odgrzebywać ziemię. Nie miał żadnego narzędzia, którym mógłby się posłużyć, ale na szczęście grunt ubity był marnie i tylko w wierzchniej warstwie. Pod spodem zalegał luźny piach, który łatwo dawał się wygarniać rękami. Na głębokości około metra spoczywała zbita z sosnowych desek spora skrzynia. Przy pomocy noża Will podważył wieko. Szarpnął, a ono dość lekko odskoczyło. Odrzucił je za drogę i z ciekawością zajrzał do, do wnętrza skrzyni, a to, co zobaczył, wprawiło go w osłupienie.
Na dnie, odwrócona twarzą do dołu, leżała jakaś osoba. Jej ręce były związane na plecach, a ciało zasznurowane mnóstwem postronków, zaczepionych o powbijane w drewno haki. Pomiędzy łopatkami wystawał koniec pokaźnych rozmiarów osinowego kołka. No już, uwolnić mnie! Skrępowana postać była wyraźnie zirytowana oczekiwaniem, aż Will ochłonie i podejmie jakieś działanie. Pozdrawiam Burego.
Jeszcze raz.
Dość słów na dzisiaj, chyba zaczekać należy. Może się inne jutro pojawią. Nadpłyną we śnie z deszczem okrwawym.
Chcemy, po, chcemy poprawić czytelnictwo w Polsce.
Do czytania.
Tak, czytanie jest trendy. Piękne hasło, brawo.
Dziękujemy bardzo.
Tylko duże imprezy ich interesują.
Mamy, mamy C V, nie? Czyli coś było zrobione, więc już nie jest tak, że...
W Poznaniu zobaczysz.
Mają potężny budżet na kulturę.
Ja widzę te, u was taką rezygnację.
Rezygnację?
No bo tak, o, w Poznaniu będzie lepiej, a to...
Źle patrzysz.
No, ja uważam, że bardzo fajnie było.
Nie, to... No właśnie.
Puściliśmy jedną iskiereczkę.
No właśnie. I na skrzydłach tego.
Słuchajcie, Kraków od razu nie zbudowano.
Ale widzisz, na, nas po prostu ta energia rozpiera. My chcemy więcej, więcej.
No.
Więcej, więcej.
Naprawdę.
No.